Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie nową zdrapkę Lotto Klub Milionerów. Zdrapeczka jest za 20 zł i możemy zostać milionerami, bo główna wygrana to 1 000 000 złotych. Tutaj mamy wygrywające liczby i oprócz tych liczb jeszcze tutaj może pojawić się nam korona. Gdy trafimy koronę, mamy dwukrotność kwoty, która jest pod koroną, czyli mnożymy wygraną razy 2. 1 040 000, 5 tysięcy, 1000, 500, 200, 100, 40, 20. No wygrane są całkiem, całkiem, także zabieramy się za test. Zostawcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki, ale jeszcze chciałem pozdrowić panią Gosię z Nowych Skalmierzyc. Pani Gosiu, życzę pani tak samo powodzenia w nowej zdrapce i pozdrawiam panią i kicie. Dobrze, moi drodzy. No to jedziemy. Warstwa ścieralna, no na razie w miarę schodzi, zobaczymy. Nie, jak dobrze przydusiłem, to schodzi, ale tak to faktycznie dobrze się trzyma. Dobrze się trzyma, no to jedziemy. To są nasze wygrywające liczby. No co my tu mamy? 1, no to zaczynamy obokiem, nie? Ładnie się zaczęło. Milion, ale nie ta liczba. O, drugi obok. 4, 21, 23, 14, 9, 27, oboki, oboki, 15, 13, 32, 46, 34, 39, 44, 22, 19, 17, 36, 43, 29, 28, 47, 11 i 31, czyli pierwsza zdrapka pusta. Nic się tutaj nie udało wygrać. Kolejna zdrapeczka. 60 zł. 60 zł zainwestowane w nową zdrapkę. No i na razie 20 zł w plecy. Co my tu mamy? Piątkę. Już myślałem, że piętnastka. A jejku, jejku. 31, no to też mamy obok. 32, 2, 17, trójeczka, czwórka, 24, 19 i 22. Same oboczki.
1, 27, 25, 10 i 44. Nic, nic ta zdrapa nie da. Czyli ogólnie chyba jej nie polubię. 38, 35, 9, 8, 11. No to ostatnia zdrapa, moi drodzy. Ostatnia zdrapa. Słabo. Słabo. Trójeczki nie ma. 25 też nie ma. 26 nie ma. 23 nie ma. 45 też nie ma. 37 obok. 46, 38, 16 obok. 15. No dobra, idziemy dalej. 22, 21, 41, 6 i 9. Jeszcze dwie linie, jeszcze dwie linie, no chociaż jedna liczba, żeby wyszła. Znowu obok, 4, 4. <gasps> Jest! Mamy to. Mamy, jest. Jednak zdrapa dała. Jak już zdrapa za 20 zł daje coś, to jest fajnie. Nawet może być zwrot, ale lepszy zwrot niż kurczę, jakby miał być plecy. 34 nie ma. 10 nie ma. Ostatnia linia. 7, 30, 39, 31 i 2. 14. 40 zł. No pięknie, pięknie. Czyli wydałem 60, mam 40, 20 na minusie, ale jest ponad połowa, moi drodzy, ponad połowa. Dobra, z premiery się cieszę, jest ok, ale jeszcze tutaj mam w bonusie, jeszcze mam przygotowane wczorajsze ekspres losy w ilości 30 sztuk. Także zobaczymy, co tutaj losy nam dają. Świnka, podkowa, serce, diament. No, ten los nic nam nie dał. Tutaj jest wygrana. Dobra. Siódemka, podkowa, serce i gwiazda. Gwiazda, diament, korona, no to jest 4 złote. Okej. Gwiazda. Siódemka, monetka, serce, wiśnia.
Korona. Jest korona, sakwa, karty, wiśnie. <gasps> Zobaczcie, jak ładnie. Pięknie. Pięknie. Oby więcej takich kości. Siódemka, podkowa, diament. Świnka, podkowa, sakwa, karty, diament, siódemka, serce 2 złote. Dobrze. Podkowa, dolar, karty też 2 złote. Podkowa, monetka, 2 złote. Monetka, karty, jest świnka, 4 złote. Dolar, podkowa, no i niestety pustak. Monetka, 4 złote. Dolar nie ma. Korona, świnka, gwiazda, 2 złote. Świnka, wiśnia, podkowa, karty, dolar. Jedziemy. Świnka, podkowa, korona, dolar. No niestety. Diament, jest diament, wiśnia jest, kości, świnka. Ojejejej, to teraz zabiera. Teraz zabiera. Wiśnia, dolar, sakwa, świnka, korona. Gwiazda, siódemka, wiśnia. No niestety. Karty, siódemka, dolar, 2 złote. Serce, 2 złote. Sakwa, świnka, gwiazda. O, 5 złotych. Fajnie. Jeszcze nam dychy brakuje do tych niskich wygranych. Serce, gwiazda, dolar, wiśnia i to wszystko. Świnka, sakwa, pusto. Gwiazda, podkowa, diament, jest 2 złote. Świnka, karty, siódemka, Świnka, dolar. Dolar. Siódemka. Podkowa. Gwiazda. Gwiazda. Korona. Niestety. Ostatnie losy już. Gwiazda. Wiśnia. Podkowa. Diament. 30 los. 30 los. Podkowa, gwiazda, serce, wiśnia, siódemka. Ok, czyli mamy tak, na wydane 60 zł. Mamy tak, 20, 24, 28, 30, 35, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51. 51 na 60 zł to jest bardzo ładny wynik, naprawdę bardzo ładny wynik. Sztukowo raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 losów na 30. To tyle przeważnie jest z 50, czyli naprawdę jest ekstra. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Na razie, cześć.